Siemano, widzowie. Siebie. A, potrzebuję, tak. A. O shit. Już to tak zrobić na razie. Będzie śmiesznie. Dobra. Pierwszy jest sklej. Kurwa, palce nie. Za palce nie. Żebym za palce nie pokleił. Żeby, żeby to był cud. Okej. Proszę się. Wiem. Jakoś tam jakoś się udało. Na razie chyba możecie. O, teraz widzicie. Ładnie. On jest kleją B M X-a. Dobra, jest git. Mam to w dupie. Ale żeby na palców nie skleił. To jest właśnie cud. Dobra, jest git. Myślałem. Dobra. Dobra, to co, jedziemy. Dwie minuty to sklejałem, Boże święty. No jak tak można? Dobra, jedziemy tędy, że widzowie na B M X-ie. Opa!
Nie pytajcie, co tu się działo. W Pomarzanowicach się wszystko dzieje. W Pomarzanowicach. Dobra. Czekaj się. Czekaj się na razie nie skleiła. Pojedziemy drogą. Ładnie. Przepisowo. O, idzie tu skrę. O, żeby po prostu. Dobra. Jedziemy jeszcze po jednego kolegę, co, co na TikToku macie. Z, jak ktoś mnie obserwuje no, na, na TikToku też. Kto będzie wiedział jaki? To będzie wiedział, jaki to jest mój kolega. On ma na TikToku, co ze mną, on ma czarny chyba F N? Czarny fyny chyba ma. Właśnie po niego jedziemy. Jak ktoś go kojarzy z TikToka, to niech pisze w komentarzu. Mi po prostu. I to tyle. Dobra, zaraz będziemy. Dobra. Dobra. Jesteśmy <laughs> koło niego. Marcin! Dobra. Kolega jest u dziadka, to jedziemy do dziadka jego. Dziadek, wypuścisz mało Marcina? To jest to największa kałuża. Mówię wam. O, ta jest największa. Jedziemy za naj, na jak największą kałużę w Pomorzanach. Uuuu. A spokojnie. O Boże święty. Zobaczcie, jaka byta ładna jedzie. Dobra. Nic nie jest, co to zrobić. Nic nie jedzie, to... Marcinek! Marcin! Marcin! Wyjdziesz? Dobra.
Dobra, jednak nie wyjdzie. Dobra, nie wyjdzie. To jedziemy dalej. Pokażę wam takie fajne miejscówki w Pomarzanowicach. Pojedziemy sobie na pasy. Chociaż mi się tam nie chce, ale wiecie, przyjedziemy się. A raz w życiu na pasy. Szybko. Jedziemy tędy. Dobra. O Boże. Ale chyba. O shit, o nie. Pobrudziłem się. O Boże, widzowie, powiem wam, ta pogoda to jest dzika pogoda. Dzika. Wjedziemy na tą kałużę. Teraz na tą kałużę. O, patrz, jakie fajne. Jak wątroba. Kałuża jak wątroba. Wątróbka. Pierdolę. Ty kur... To miejsce. Powiem wam. Powiem chyba, żeby oni mnie nie znaleźli, to się z nimi pobawię kotka i myszkę. Kotka i myszkę się z nimi pobawimy. Będzie spłoniale. O shit. Pójdziemy na plac zabaw. Na plac zabaw pójdziemy. Bo już na nie byłem. Chyba rok temu nie byłem. Chyba rok temu byłem na placu zabaw. Rok temu byłem. O Boże.
Dobra. Włącz, zostawiam. Słuchaj. Chwila przerwy. No to co? Min pięć minut minęło. No to można dalej jechać. Ale jest taka chwilunia. Się mi to fajnie huźda. Brau. Siemanko, widzowie. <laughs> No to co? Lecimy dalej. Hop. Dobra. To teraz. Hopa. No tak tam wziąć krążyć. Gdzieś może krążyć? Ładna beta. Ile puszek od... Dzień dobry! Dobra, jakaś starsza pani. Fajna. Wypierdalać ode mnie. Ja nagrywam odcinek, teraz nie mam czasu.
Hmm. Dobra. I wanna feel you know. Pop, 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 pan. Mm. Nie. Nie. Jedziemy. A nie, tam nadal stoją. Tak jak mój chuj na Oleksie. To co, parkour? Oni chyba idą w moją stronę. Mhm. Chcę mnie zaskoczyć z miejsca. I się tak łatwo nie dam. Jedziemy sobie na hawę. Od razu mówię. Jedziemy sobie na hawę. Sobie nagram to odcinek. Lądowanie krzaki na B M X-ie pierwszy raz było fajne. Ale teraz nie jest fajne. Się wtedy trików nie umiało. Bo się wtedy trików nie umiało. I to była frajda jedyna, jaka istniała. Czy się umiesz wywalić na krzaki. To był jeden trik, jaki umiałeś zawsze. Nawet jak się uczyłeś na rowerze. Jeden trik. Mój pierwszy trik na B M X-ie to było B bez rąk. Tu aż teraz nie, nie zrobię, bo bo jest to. Możemy zawrócimy się, czy oni dalej ze mną. Dobra. Czy